Najmłodsi uczniowie Ostródzkiego Zespołu Szkolno-Przedszkolnego nr 4 pozostaną w starym budynku przy ulicy Kościuszki 14. Plany przeniesienia wszystkich uczniów, a zwłaszcza maluchów z klasy 03 do budynku dawnego gimnazjum przy ulicy Kościuszki 22 zostały odłożone. To efekt protestów rodziców, którzy nie zgadzali się na eksmisję swoich pociech i zakwaterowanie ich ze starszą młodzieżą.
No przede wszystkim dzieci starsze, rodzice się obawiali po prostu takiego, można powiedzieć, molochu szkoły. Bały się po prostu tego, że dzieci się nie odnajdą w tak dużym budynku, no bo nie ma co ukrywać, szkoła numer 4 jest szkołą rodzinną, która ma swoje tradycje, jest mniejsza ta szkoła po prostu, a wiadomo, że budynek po byłym gimnazjum jest szkołą większą, większe ma korytarze. No po prostu rodzice się bali, że dzieci się nie odnajdą, będą po prostu, żeby tak nie powiedzieć, że zaszczute po prostu przez te starsze dzieci.
Zagubione.
Zagubione po prostu były. No bo niestety od iluś tam lat w naszej szkole są dzieci od klas 0 do klas piątych, a w tej chwili no, po prostu przenieść te małe dzieci do budynku szkoły większej, no budziły po prostu pewne obawy i kontrowersje.
Według zapewnień wiceburmistrz Ostródy Agnieszki Majewskiej-Pawełko, rodzice maluchów z obecnego zespołu szkolno-przedszkolnego nr 4 nie mają się czego obawiać. Budynek przy ulicy Kościuszki 14 pozostanie do dyspozycji najmłodszych uczniów.